Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do materiału, w którym powiem Wam, jak połączyć słuchawki Huawei FreeBuds pięć nie tylko poprzez Bluetootha, ale także dzięki aplikacji, tak aby mieć dostęp do regulowania A N C oraz oczywiście do korektora dźwięku, tak aby rzeczywiście wyciągnąć z nich jak najwięcej. No dobra, i teraz jak widzicie, ja mam dwa telefony, jeden z którego korzystam teraz właściwie jako swój daily, czyli Huawei Mate X trzy. No i tutaj właściwie nie ma większego problemu, bo jak się pewnie domyślacie, no słuchawki Huawei'a tym bardziej świetnie współpracują właśnie z urządzeniami właśnie od tego samego producenta. No bo tutaj na dobrą sprawę mamy aplikację A I Life, możemy nawet jeśli oczywiście nie mamy wbudowanej, pobrać właśnie ze sklepu Huawei App Gallery i wszystko jest ok. Natomiast co wtedy, kiedy oczywiście mamy inny telefon niż powiedzmy Huawei, na przykład w moim przypadku to jest jeszcze mój powiedzmy taki były Samsung. No i tutaj oczywiście jak najbardziej, jeżeli chodzi o połączenie tego sprzętu, rzeczywiście włączamy Bluetootha, nic bardziej prostego, otwieramy naszego case'a, jeżeli to jest powiedzmy pierwsze nasze połączenie, klikamy po prawej stronie w przypadku FreeBudsów piątek ten taki przycisk, który będzie nam służył typowo do wywoływania parowania, trzymamy około cztery sekundy, aż pojawi nam się właśnie taka migająca diodka. No i teraz powiedzmy, kiedy te słuchawki są otwarte, diodka nam miga, znajdujemy tutaj właśnie na naszym urządzeniu, włączmy sobie jeszcze skanowanie i tutaj powinny pojawić się nam właśnie te modele, czyli Huawei FreeBuds piątki. No i teraz właściwie jesteśmy już praktycznie połączeni, zaraz jeszcze będziemy musieli tylko właśnie zatwierdzić to nasze powiązanie. No i słuchawki już są połączone, tak więc wystarczy, że wyciągniemy sobie jedną słuchawkę. No i oczywiście teraz możemy sobie już słuchać muzyki. Ja na przykład korzystam z aplikacji YouTube Music. No i teraz ta muzyka będzie mi tutaj odtwarzana przez te słuchawki. Natomiast tak, aby mieć powiedzmy większe możliwości, chociażby ustawienie A N C, bo rzeczywiście A N C w tych słuchawkach jest świetne. No i tutaj, aby oczywiście móc sobie regulować, czy ono ma być bardziej dynamiczne, słabsze czy mocniejsze, czy przede wszystkim wejść sobie do korektora dźwięku, no to musimy mieć aplikację. I teraz, aby tę aplikację pobrać, no niestety w Google Play, jeżeli weźmiemy i wejdziemy i na przykład piszemy sobie A I Life, no niestety, no tutaj powiedzmy sam Google, jeżeli chodzi o sklep Play, no tutaj troszeczkę Huawei'owi robi pod górkę, no bo oficjalnej aplikacji tutaj nie mamy niestety, no i musimy zrobić to poprzez oficjalne źródło ze przeglądarki właściwie. No i wchodzimy sobie w przeglądarkę, wpisujemy sobie po prostu aplika- nazwę aplikacji, czyli A I Life, no i teraz klikamy sobie właściwie w oficjalną stronę Huawei'a, mamy Huawei A I Life, klikamy tutaj to, no i teraz mamy, o, i właściwie teraz przejdźmy sobie tutaj do witryny akurat w języku polskim, no i instaluję ją sobie z, tym, z tego przycisku. Pamiętajmy, że jesteśmy na oficjalnej stronie Huawei'a, tak więc o tym, że powiedzmy aplikacja może być niebezpieczna, nie ma tutaj żadnej mowy. Klikam sobie instaluj. No i teraz będziemy mieli zaraz dwie opcje, bo albo możemy sobie zainstalować tę aplikację po prostu tak na sucho, albo też na przykład, jak zaraz zresztą to zobaczycie, będziemy mogli doinstalować sobie jeszcze osobno sklep Huawei App Gallery. Natomiast my tego właściwie do instalacji tej aplikacji tylko i wyłącznie tego nie potrzebujemy, tak więc klikamy kontynuuj pobieranie. No i teraz pobierze nam się plik A P K, czyli ten właściwie taki sam, jakbyśmy pobrali chociażby z Google Playa, czyli właściwie instalator do tej aplikacji. Tutaj oczywiście w pasku stanu mamy informację o tym, jaki jest już status tego pobierania. Jeśli nam się pobrało, kliknijmy po prostu sobie w to okienko i tutaj mamy tę aplikację. Ja, że pobieram sobie poprzez aplikację, właściwie przeglądarkę Samsunga, muszę wejść w ustawienia i pobrać, a właściwie otworzyć ikonkę, otworzyć taką możliwość, aby pobierać aplikacje ze źródeł innych niż Google Play, ale ja to robię, bo na spokojnie wiem, że aplikacja jest jak najbardziej bezpieczna. Klikam zainstaluj. No i teraz właściwie będzie trwało to powiedzmy może gdzieś takie z dziesięć piętnaście sekund. Aplikacja A I Life, oczywiście ta oryginalna, instaluje mi się na telefonie. No i jeżeli już oczywiście proces będzie, proces się właściwie ukończy, będę miał dwie opcje do wyboru. Albo od razu otworzyć będę mógł sobie tę aplikację, albo po prostu kliknę OK, gotowe i ustawić ją sobie powiedzmy w moim menu, tam właściwie gdzie ona ma się znajdować, tak abym ewentualnie mógł mieć szybki do niej dostęp. Teraz jeszcze chwileczkę poczekajmy, aż aplikacja się zainstaluje. No ja dodam oczywiście to tylko to, że no przede wszystkim warto jest zainstalować sobie tę aplikację z tego względu, że te słuchawki bez niej, tak jak wspomniałem wcześniej, jak najbardziej działają, nie ma z tym problemu, tak właściwie jak każde inne. Niemniej jednak, kiedy mamy właśnie tę aplikację A I Life, która jak widzicie już teraz się zainstalowała, mamy możliwość właśnie sterowania natężeniem A N C i dostęp już do pełnego korektora właśnie, jaki daje nam Huawei. Ja klikam sobie gotowe, z powrotem wyłączam sobie dostęp do tego, aby na przykład, bo jeśli oczywiście zostawię to włączone, no to różnego rodzaju inne aplikacje też mogłyby mi się instalować nawet bez mojej wiedzy właśnie poprzez przeglądarkę na moim telefonie, dlatego ja sobie to wyłączam. No i teraz właściwie przechodzę sobie do wszystkich aplikacji i mam aplikację A I Life, która jest już zainstalowana na moim telefonie. Klikam dalej, zgadzam się tutaj na wszystko, bo właściwie nie ma tutaj żadnych powiedzmy jakichś podstępnych ustawień i tak dalej. Lokalizację jak najbardziej mogę włączyć, bo to pomoże zdecydowanie do tego, aby te słuchawki szybciej łączyć. Tutaj akurat nie muszę się logować, mogę po prostu sobie to zignorować. No i teraz mamy te słuchawki, ja jeszcze raz sobie je włożę. E, oczywiście one Bluetoothem już są, jak widzicie, podpięte. Ja akurat mam teraz Watch Ultimate, czyli ten smartwatch i te słuchawki podpięte. Natomiast tutaj są akurat już te sprzęty, które po prostu miałem wcześniej. Jeżeli akurat tych słuchawek bym nie miał, bo jak widzicie już miałem, mam je tutaj właściwie połączone, tak więc one tutaj już widnieją na tej liście, to właściwie wtedy tylko klikam plusa, no i na przykład będziemy mogli sobie po prostu skanować, jeszcze tutaj tę lokalizację włączę. No i teraz jeżeli chodzi o właśnie te słuchawki, no wyskoczą mi jeszcze raz ponownie Huawei FreeBuds pięć, ja klikam sobie połącz. No i teraz jak najbardziej jeszcze będziemy mogli sobie pobrać powiedzmy jakiegoś takiego upgrade'a, jeżeli chodzi o właściwie takie powiedzmy ulepszenie panelu sterowania do tych słuchawek. Natomiast no to jest rzecz opcjonalna, ja to zrobię teraz na potrzeby te testów, tak więc ta wtyczka się pobrała i teraz jak widzicie słuchawki już są połączone bezpośrednio do mojego telefonu, także poprzez aplikację. No i teraz tak jak widzicie, jeżeli już mam tą aplikację zainstalowaną, teraz jak najbardziej już widzę, jaki jest chociażby stan naładowania tych moich słuchawek, czyli na przykład lewa, prawa, akurat w stu procentach są naładowane. No i oczywiście poziom naładowania case'a siedemdziesiąt cztery procent, nawet kiedy zamknę etui, też wszystko jest w porządku. Oczywiście za chwilę one mi się rozłączą, ale mimo wszystko połączenie cały czas jest i ewentualnie ja po prostu sobie tylko otwieram, klikam połącz, no i wówczas słuchawki ponownie się mi tutaj sparują. No i właśnie o co chodziło. E, mamy tutaj możliwość właśnie włączenia A N C, czyli tej redukcji hałasu, tak to się powiedzmy po polsku nazywa. Aha, ja właśnie muszę otworzyć, wyjąć właściwie jedną z słuchaw-, ze słuchawek, na przykład założę sobie ją już teraz do ucha, no i na przykład teraz mogę włączyć opcję redukcji hałasu. No i właśnie teraz w słuchawkach słyszę, że już A N C jest włączone i mogę sobie teraz wybrać tryb, czy dynamiczny, i tutaj mamy bardzo fajny opis, czyli automatycznie będzie dostosowała się ta redukcja do tego, jakie powiedzmy są warunki, jeżeli chodzi o otoczenie, szczególnie jeżeli chodzi o natężenie dźwięku. Tryb komfortowy, powiedzmy dla miejsc, gdzie rzeczywiście ten dźwięk dookoła nas jest jakiś niewielki, i tryb ogólny, czyli jak mam tutaj napisane, idealny dla głośnych miejsc. Ja zazwyczaj sobie właśnie korzystam z tego trybu ogólnego i powiem Wam, że to A N C w tych słuchawkach, mimo że sami teraz możecie zobaczyć, to nie są słuchawki dokanałowe, tak więc nie mamy tutaj takiej powiedzmy stricte gdzieś tam jakiejś gumki, że musimy te słuchawki wpychać do kanału. To są słuchawki douszne, ale mimo to naprawdę A N C działa tutaj świetnie i moim zdaniem to chyba są jedne z najlepszych słuchawek właśnie, które nie są dokanałowe, tylko douszne i mają A N C, tak więc genialnie, poza tym, że genialnie zresztą wyglądają, mi one się osobiście bardzo podobają, natomiast no to A N C jest tutaj świetne. I tak jak wcześniej Wam wspomniałem, mamy też dostęp do takiego powiedzmy equalizera i możemy sobie na przykład tutaj na przykład poprawić basy, jeżeli czujemy, że w jakimś utworze na słuchawkach tutaj tych basów jest mało, poprawa wysokich tonów, powiedzmy włączenie takiego podbicia wokalu i ewentualnie, jeżeli oczywiście mamy taką, taką powiedzmy ochotę, możemy włączyć sobie na przykład połączenie H D, tak więc rzeczywiście ta jakość podczas rozmów będzie lepsza. Oczywiście będzie to zużywało więcej baterii, ale jest to jak najbardziej też fajna alternatywa. I oczywiście możemy stworzyć swój, powiedzmy, jakiś taki prywatny tryb korektora. Ja na przykład mógłbym sobie tutaj powiedzmy ustawić tak, aby na przykład, nie wiem, było tego basu troszeczkę więcej, ale mimo wszystko te wysokie, a właściwie też te wokale były dobrze słyszalne. Klikam zapisz i tutaj na dobrą sprawę mam mój taki powiedzmy gdzieś tam moje takie ustawienie, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, a właściwie o po prostu ustawienie tego korektora. No i to jest świetne. Dzięki tej aplikacji możemy tutaj to wszystko zrobić. E, oczywiście możemy także właśnie e, wejść w opcję gestów i możemy sobie tutaj zobaczyć, jak na przykład e, za co powiedzmy poszczególne szczypnięcia czy przesunięcia będą odpowiadały. Możemy sobie to zmieniać, tak więc to jest raczej już chyba prosta sprawa. No i przede wszystkim możemy te słuchawki zaktualizować. Ja w ostatnim czasie aktualizowałem, zresztą jak widzicie teraz mamy tutaj bieżącą wersję. Niemniej jednak gdyby tak nie było, możemy sobie te słuchawki zaktualizować tak, aby to wszystko grało jeszcze lepiej. Tak więc tyle jeżeli chodzi o ten krótki poradnik. Jak najbardziej jeżeli zdecydujecie się właśnie na te słuchawki, czyli Huawei FreeBuds pięć, No to jak najbardziej zainstalujcie sobie właśnie aplikację Huawei A I Life właśnie no spoza mimo wszystko Google Play, ale jednak z, bezpie- z bezpiecznego źródła. No i teraz możemy się cieszyć już nie dość, że świetnym dźwiękiem, jakie mają te słuchawki, świetną redukcją szumów, no to jak najbardziej możemy tą właśnie redukcję szumów sobie tutaj korygować, a także przejść do equalizera, sterować gestami i tak dalej. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał i był pomocny. Subskrybujcie, łapkujcie, no i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach.